Dzień dobry, kochani.
Siemano ziomale.
Pomachaj wszystkim.
Siemanko mordeczki.
Cześć, przyjacielu.
Cześć. Jestem w Warszawie.
Funkcjonując w przestrzeni internetowej na każdym kroku spotykamy się z influencerami zwracającymi się do nas jak do kogoś z najbliższego otoczenia. Czasami zdarza się, że w bardziej subtelny sposób dadzą nam do zrozumienia, że jesteśmy przyjaciółmi. Natomiast mogą pojawić się wątpliwości. Czy faktycznie tak jest? Oczywiście odpowiedź, która zapewne wam się nasuwa, brzmi nie. Przecież gadające głowy z monitora nigdy nie spotkały przytłaczającej większości swoich odbiorców, więc jak tu w ogóle można mówić o jakiejkolwiek relacji, tym bardziej przyjacielskiej? Pytanie brzmi, czy nasza podświadomość o tym wie? Relacje parasocjalne lub relacje paraspołeczne to rodzaj jednostronnych, pozornych relacji interpersonalnych, w których jedynie jedna ze stron zna tę drugą. W tego typu relacjach dana osoba publiczna przemawia i zachowuje się wobec swoich odbiorców w ten sposób, aby stworzyć iluzję bliskości oraz zaufania do tej osoby. Powoduje to u odbiorcy wrażenie, że nawiązuje z drugą stroną więź, mimo że relacja jest jedynie jednostronna. Artykuł przytacza przykład Dory, która zwraca się bezpośrednio do widzów i wykorzystuje ten specyficzny rodzaj relacji, aby przekazać wiedzę. Natomiast przykładowo, o ile napisanie w internecie o Dorze czy jakiejkolwiek innej fikcyjnej postaci, że życzy im się czegoś złego, nie byłoby dość kontrowersyjnym wpisem, no to sprawa zaczyna wyglądać zupełnie inaczej, gdybyśmy napisali tak o kimś prawdziwym. No, różnica tutaj jest prosta, Dora nie istnieje. W przeciwieństwie do Ju. Jakiegokolwiek innego influencera czy influencerki, no, z małymi wyjątkami. Ale fakt, że osoba, która do nas mówi, gdzieś tam istnieje, zdaje się bardzo sprzyjać pozorom tworzenia relacji. Fakt, że nasze umysły bywają przekonane, że mamy relację z kimś, kto nawet nie wie o naszym istnieniu, nie jest aż tak dziwny, jeżeli by się nad nim pochylić. Jako ludzie wyewoluowaliśmy do życia w społecznościach, wśród ludzi. To maksymalizowało naszą szansę na przetrwanie. Jednak to, do czego nasza natura nie jest dostosowana, to obcowanie z technologią. Jeżeli jesteśmy odbiorcami jakiegoś influ i załóżmy, oglądamy jego filmy na YouTubie, jego streamy na Twitchu, słuchamy jego podcastu, przeglądamy zdjęcia, jakie wrzuca na Instagrama, czytamy jego wpisy na platformie X, dawniej Twitter, czy jakieś inne treści na wszelkich innych mediach społecznościowych, podsumujemy, ile czasu spędzamy z treściami wrzucanymi przez daną osobę, to możemy dojść do wniosku, że dużo. Bardzo dużo. Czasem więcej niż spędzamy z członkami najbliższej rodziny. Trudno się więc dziwić, że w momencie, w którym spędziło się tyle czasu z czyimś obrazem, często na przestrzeni kilku lat, persona ta zaczyna stawać się mniej lub bardziej ważnym aspektem naszego życia. Z jej osobą stają się powiązane nasze wspomnienia, emocje. Gdy dowiadujemy się, że obraz postaci, który widzieliśmy na ekranach naszych monitorów, był fałszywy, naturalne zdaje się być rozczarowanie.
czasem nawet zdruzgotanie. Nasza relacja parasocjalna z taką osobą się rozpada, a emocje, które nam wtedy towarzyszą, stają się nie odstawać intensywnością od tych, które odczuwamy w trakcie prawdziwych rozstań. Nasze emocje nie biorą pod uwagę, że dla tej osoby jedyną manifestacją naszej całej egzystencji był zwiększający się numerek przy wyświetleniach, subskrypcjach, lajkach. Inna sprawa, czy obraz prawdziwej osoby, do którego się przyzwyczailiśmy, sam w sobie w ogóle jest prawdziwy? Wizerunek prezentowany w internecie jest pewną częścią takiego influencera. W końcu byłoby bardzo ciężkie, choć wiemy, że nie niemożliwe, tworzyć duże ilości treści, które nie byłyby zgodne z nami samymi. Dlatego zapewne Radek Kotarski nie prowadzi patolife'ów na Kiku, a Robert Pasut nie ma podcastu o męskiej przyjaźni. Ów wizerunek postaci publicznych jest częścią ich osoby, ale jest to zaledwie wybrany wycinek. Widzimy tylko tyle, ile mieści się w kadrze. Tylko wtedy, kiedy twórca nam to pokazuje. No bo jak myślicie, ile razy podczas trwania tego filmu usłyszeliście, jak się przejęzyczam, mylę, jąkam? Zero. <laughs> Czy w rzeczywistości tak było? Wizerunek prezento... Wizerunek... No cóż, gdybyście usłyszeli, jak na przykład się... Hmm, zastanawiam, no to byłby to jakiś celowy zabieg. Twórcy często, świadomie bądź nie, wykorzystują tego typu zabiegi do budowy swojego wizerunku. Widzimy wystarczająco czyichś zalet, aby kogoś polubić i na tyle wad, żeby w niego uwierzyć. Albo i na odwrót, ale niezależnie od tego, co przeważa, nasz umysł dopowie nam wszystko, czego nie zobaczy, na podstawie naszego aktualnego nastawienia, bo umysł nie znosi próżni. Ciekawą kwestią związaną z tym zagadnieniem jest pytanie, gdzie leży granica, którą określilibyśmy jako parasocjalną, a nie, no bo przecież dwójka ludzi, którzy piszą ze sobą w internecie, załóżmy tam się poznali, nie jest sobie obojętna. Moglibyśmy powiedzieć, że między nimi jest jakaś relacja. Na tej podstawie możemy dojść do wniosku, że bezpośredni kontakt nie jest konieczny do powstania relacji. Ale ile takiego kontaktu i w jakiej formie powinno być, żebyśmy przestali uznawać jakąś relację za parasocjalną? Teoretycznie zwiększająca się liczba lajków i wyświetleń sugeruje, że ktoś po drugiej stronie jest, no ale taka w cudzysłowie interakcja to zdecydowanie za mało. Jeżeli jakiś twórca przeczyta nasz komentarz i na niego zareaguje, no to oczywiście wciąż za mało, żeby mówić o jakiejkolwiek relacji, ale naszej podświadomości może to dać mylne wrażenie bliskości. Właśnie w taki sposób social media pozornie zacierają granice. Idźmy dalej. Czy jeżeli ktoś wysyła regularnie wiadomości na czacie streamowym, tym samym wchodząc w interakcję ze streamerem, to czy jest to już wystarczająco? Można by pomyśleć, że to za bardzo nie różni się od sytuacji, kiedy dwójka znajomych kontaktuje się tekstowo. No z tą różnicą, że tutaj jedna osoba pisze, a druga mówi. Nie zapominajmy jednak, że streamer prowadząc transmisję, chcąc nie chcąc, jest w jakiejś roli, no i przede wszystkim kontekst sytuacyjny który ma znakomite znaczenie, jest zupełnie inny niż prywatna rozmowa. Zmniejszając trochę skalę, możemy trafić na niewielkie streamy z liczbą widzów średnio utrzymującą się na poziomie kilku, kilkunastu, kilkudziesięciu widzów. Tam, gdy wszyscy już się kojarzą, granica zaczyna być coraz słabiej dostrzegalna. Pozwólcie, że opowiem wam trochę o moich osobistych doświadczeniach. I zauważcie, jak bezpośrednio zwracam się do was, do odbiorców, mimo że w ogóle się nie znamy. Jako że czasami streamuję dla niewielkiej widowni, zdarzyła mi się sytuacja, w której widz miał do mnie żal, że poświęciłem mu mniej uwagi niż osobie, którą znałem spoza streamów. I o ile w pierwszym momencie wydało mi się to absurdalne, no to im dłużej o tym myślałem, tym więcej sensu zaczynało to dla mnie mieć. W końcu przychodząc na stream, taki widz pisał o sobie, swoim życiu, no a ja poświęcałem mu uwagę. Tylko że z mojej perspektywy była to po prostu część prowadzenia transmisji. I nie wydaje mi się, że mógłbym znaleźć gorsze miejsce na reklamy swoich streamów. Wobec tego zapraszam. Twitch T V slash Arkoan, tam gadam głupoty, gram w różne gierki i nawiązuję toksyczne relacje z odbiorcami. Influenserzy leżą w takiej dziwnej, szarej przestrzeni między traktowaniem ich jak prawdziwej i fikcyjnej postaci. Z jednej strony ich poczynania ogląda się jak serial, z drugiej przedstawia on realne osoby i ich życia. Z jednej mamy szanować ich prywatność, a z drugiej jesteśmy zapraszani do wglądu w ich życia. I jak to wszystko na nas działa? Kontakt z innymi ludźmi jest potrzebą, która jest w nas silnie zakorzeniona. Tak zostaliśmy ewolucyjnie uwarunkowani. I relacje parasocjalne pozwalają tę potrzebę zaspokoić bez wkładania żadnego wysiłku, ale też nie dają nam żadnych prawdziwych korzyści, jakie daje obcowanie z człowiekiem w rzeczywistości. Działa to na podobnej zasadzie jak łatwa dopamina z TikToka czy łatwe kalorie z fast foodów. Epidemia samotności z czasem tylko przybiera na sile, a to jest zagadnienie, które z pewnością do problemu się przykłada. Także gdy następnym razem będziesz odpalać jakiś vlog czy streama, może warto się zastanowić, czy nie jestem za bardzo przywiązany do tej osoby, czy nie próbuję zaspokoić jakichś potrzeb, które mógłbym spełnić, odzywając się do kogoś bliskiego lub wykorzystać je, żeby umówić się na spotkanie. To na pewno będzie dużo trudniejsze, ale na koniec dnia zawsze warto.
O, to było niesamowite.